Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Brawl Stars na moim kanale. A w tym odcinku obejrzymy sobie nowy Brawl Talk. Właśnie co dopiero wróciłem ze szkoły i no. I właśnie dla was nagrywam właśnie ten Brawl Talk. A wy możecie zostawić właśnie łapeczkę w górę, a także suba z dzwoneczkiem, jeżeli jeszcze tego nie robicie, a my już przechodzimy do oglądania. Dobra.
Brawl Talk.
Brian, did you shrink us again?
Ej, czemu? Ej, to trwa osiem minut, a czemu?
Of course I did. We didn't want to leave you empty-handed for September.
Nie, update, a trwa osiem, osiem tych minut.
This season is gonna be all about a gift shop.
Jeszcze end coś. W ogóle słaba jakość, nie wiem dlaczego.
Which leads us to the new chromatic brawler, Colette.
Colette is a cashier in the gift shop, and she loves her job because she gets to collect all kinds of brawler items, and she's close to her favorite things in the world, the brawlers.
Dobra. College, o, to właśnie pokazywałam ją wam. Dobra, ogólnie sorry jak będę trochę cicho, bo wiecie, no. Yy, no, bo muszę czasami się skupić, dobra.
She's Piper's and Spike's biggest fan. At a certain point that start get a little creepy, like almost a stalker, I guess.
O, ej, coś takie był.
And her main attack is really interesting. This is a mechanic we have never done before.
Dobra.
She deals a percentage of damage based on her target's health.
Aha. Jeszcze takimi jakby, właśnie takimi, ej, nawet spoko obrażenia, ale to wiadomo na tej, na dziesiątej mocy.
So if she's attacking someone like El Primo, she'll do a lot of damage. But if she's attacking someone with a tiny bit of health, she'll do a tiny bit of damage.
Dobra.
Except for boxes, where she'll do a flat rate.
And what's interesting about her super is that it's kinda similar like Bull.
Y, teraz super atak jej.
She runs across the map, but she returns to the starting point after that.
Aha, że tak przyciąga się. Czy to lepiej wygląda niż właśnie na tym, co wam pokazywałam, bo wiadomo.
And every brawler she hits on the way gets damage.
And in this gift shop mini update, we are of course getting gift shop skins.
Ale fajnie to robi nawet.
And the brawlers will be using gift shop items.
Gift shop skins? Czyli co?
Sandy's newest skin will be called Sugar Rush Sandy, and Emz will be Super Fangirl Emz.
Ale co? O co?
Finally, Spike will be getting a mask that changes every time you respawn.
Czekajcie. O, właśnie ten skin jest trochę dziwny. Aha, że on może sobie wybrać maski, czy co?
Now for the past skins, we are getting a Poco Star, beginning of the pass, and at the end, a new skin for Colette, which is Trixie Colette.
Aha, dobra. Tutaj taki... I właśnie ten skin jest fajny, ładny strasznie. Mi się podoba.
And that's not all. We've got two more. We have Lunar Sprout, Sprout for the Moon Festival in Asia, as well as El Atomico for El Primo, which is for Star Points.
W ogóle czemu oni takie a, ataki robią tych zaci zaci zacinania się? Trochę dziwnie to jest. O, ten skin fajnie wygląda. On jest za sto tysięcy pieniędzy.
And together with this gift shop environment, we are also getting a Starr Park team tutorial so we can welcome new players to the Star Park.
Uff, wow, fajnie wygląda ta jaskinia treningowa. Ej, co oni robią? O co z tym chodzi? O co chodzi, ej? <laughs> X D, co to jest?
みんなどこへ向かってるのかって
Co to jest? <laughs> Co to jest?
ご 説明しましょう。
X D? Ej, co to jest? Ej, ej, co to jest? Mi wytłumaczycie? O panie! Chyba hymn Star Parku normalnie. Co jest? Ha! Co jest? Co jest, ludzie?
どうぞこち らへ。
Co to jest?
もう少 し近くへ。
Dobra, ja to sobie oglądnę i widzimy się w następnej części Brawl Talka.
ああ、近すぎ。
No i teraz wiemy dlaczego, dlaczego ten Brawl Talk tak długo trwa. No, tak, X D. Bo tam jakiś filmik się włączył w tym właśnie Brawl Talku, co oni opowiadali, co to jest Star Park i tak dalej. Ale dobra, przechodzimy do dalszej części Brawl Talku. Tu już właśnie się kończy ten filmik. No i już powrót jest.
And this update also includes some quality of life changes.
X D. Nie, lol.
For example, you can now turn off bots in friendly matches.
A to co robi?
Also, we are getting a free pin package in the Brawl Pass.
Plus, a new match end screen that looks great.
Tak, tak, dziękuję.
We are getting new maps and also the return of old classic ones.
Dziękuję wam, ja. Dziękuję wam super, że żeście to w końcu zrobili.
That's all for this mini update. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, and we'll see you next time in October.
Dobra. E, dobra, właśnie tu jeszcze w ogóle jest koniec sezonu w Brawl Stars, więc weszłam teraz. I no, tu będzie słabo. O, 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 o. Takiego słabego sezonu to jeszcze chyba nigdy nie miałem. Dobra, tutaj pokazuję, żebym oglądał sobie. E, no, więc krótkie podsumowanie. E, w skrócie dostaniemy takie jakby... Mm, mm, dostaniemy jakby nową postać, właśnie, która będzie za karnet i także do niej skina. Dostaniemy też właśnie za pierwszy level skina do Poco i właśnie kilka nowych skinów. Także dostaniemy pinpaki z Brawl Passa, co jest mega fajne moim zdaniem. I jeszcze jakieś gifty w shopach, ale skupiałam się, żeby wam coś powiedzieć, więc dobrze nie zrozumiałam, więc no sorry. A otwórzmy sobie jedną. Może coś się uda i otwieramy. Dobra jest. E, nic nie ma, szkoda. Dobra, więc właśnie e, ja się z wami żegnam. Upewnijcie się, że subskrybujecie ten kanał i dajecie łapki w górę. A my się już widzimy w następnym filmie.